Jeżeli ty nagle na swoje konto w Fortnite chciałbyś otrzymać tyle vdolców, to zostaw tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, a w tym filmie będziemy testowali mapy i błędy na rzekomo darmowe vdolce, także oczywiście oglądajcie ten film do końca, żeby zobaczyć, czy to rzeczywiście działa. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przetestujemy sobie błąd, który przy okazji jest połączony z mapą w trybie kreatywnym na rzekomo darmowe vdolce. Także na samym początku oczywiście wchodzimy w lupkę, no i mamy taki oto kodzik, który przeniesie nas do właśnie Hacker Tycoon. No i w tym momencie dajemy sobie grę prywatną, wchodzimy na mapę i sprawdzamy, czy to działa. Okej, także w tym momencie znajduję się właśnie w takowym Hacker Tycoon i właśnie do zrobienia jest tutaj podobno parę kroków, które oczywiście dobają mi później dać te vdolce. Także dobra, na samym początku mam tutaj w ogóle jakieś auto. Musimy pójść sobie do tego oto kwadraciku. Następnie w tym oto właśnie miejscu tańczymy sobie dowolną emotkę przez generalnie 10 sekund. Także, no dobra, tańczę generalnie emotkę właśnie dowolną przez 10 sekund, tak jak było w całym po prostu tutorialu. Także zobaczymy, czy właśnie na sam koniec to rzeczywiście zadziała. Dobra, mamy 10 sekund. Następnie idziemy sobie właśnie do tej oto stacji, z tego co właśnie rozumiem, z całego tego glitcha, z całego tego błędu. Także dobra, wchodzimy sobie tutaj i następnie, no dokładnie w tym miejscu, na właśnie tej oto tutaj ikonce mam sobie znowu zatańczyć 5 sekund. Ok, także w tym momencie tańczę sobie 5 sekund, ok, i minęło właśnie 5 sekund. Dobra, następnie wracamy sobie do generalnie naszej działki i w tym momencie sobie ją przy okazji odbieramy. Także to generalnie całkiem ciekawa sytuacja. Także dobra, no, odbieramy sobie naszą działeczkę, mamy naszą działeczkę i obecnie zostajemy najbogatszym hakerem, ale no jednak niekoniecznie, ponieważ idziemy sobie do tego oto kwadraciku i w tym momencie robimy sobie właśnie tutaj tak zwanego, no po prostu screena, poprzez właśnie zgłaszanie i zgłaszamy sobie błąd. Także zgłaszamy błąd, następnie mamy wziąć sobie opcje inne, ok, i mamy kliknąć dalej. Także dobra, no klikamy sobie tutaj i w tym momencie właśnie mamy podobno generalnie wyjść sobie właśnie do lobby. Natomiast po tym nadal nie otrzymam tych vdolców, ponieważ jest jeszcze drugi krok związany z tym całym błędem. Generalnie no nie wiem zbytnio, jak to ma za bardzo funkcjonować, natomiast mamy wejść sobie oczywiście do trybu Battle Royale i właśnie w trybie Battle Royale mamy zrobić drugą część tego błędu. Więc kolejnym etapem w całym tym błędzie to właśnie polecenie sobie na koniec mapki, dokładnie w tamto oto miejsce.
No i właśnie po zrobieniu tego tak naprawdę mam już otrzymać właśnie te vdolce na moje konto. Także całkiem w sumie ciekawie, jakby nie patrzeć. Nie wiem za bardzo, jak to ma działać, ale zaraz zobaczymy. Okej, także jesteśmy koło właśnie naszej lokacji, do której mam dolecieć. A jest to ten oto właśnie kamień. I ten kamień ma właśnie podobno dać mi vdolce. Nie za bardzo to czaję, ale no dobra, zobaczymy. Także mam stanąć na tym kamieniu, następnie mam się generalnie rozpędzić, mam skoczyć do wody i przez 5 sekund płynąć przed siebie. Także dobra, no płynę przed siebie przez 5 sekund, tak jak było w tutorialu i w tym momencie mam właśnie wyjść z giereczki. Także zobaczmy, czy właśnie cokolwiek otrzymałem na swoje konto, bo osobiście wydaje mi się, że tak średnio, ale dobra, zobaczmy. No i cóż, no tak jak mogłem się tego oczywiście spodziewać, nic nie otrzymałem, także no tak jak widać ta mapa definitywnie nie zadziałała i mam nadal tyle samo właśnie fałdolców. No nie za ciekawie, także no tak to się mniej więcej prezentuje. Okej, także teraz przejdziemy sobie do mapki numer 2 i ta mapa właśnie też ma nam dać nagrodę w postaci fałdolców. No i jest to właśnie mapka Race Volcano Parkour Mythic Boss Reward. No dobra, także zobaczymy. Mamy tutaj na przykład coś takiego właśnie, że mamy generalnie skończyć cały ten parkour. Także no dobra, zobaczymy, czy to właśnie, no, że tak powiem, zadziała. Okej, także jesteśmy generalnie na takowej mapie i na samym początku mamy rzeczywiście parkour i mamy też przy okazji właśnie jakieś bronie i tam z tego co widzę jest generalnie Freddy Fazbear, czy to jest generalnie... Nie no, kurczę... Okej, mega ciekawa sytuacja. Mamy generalnie jedną broń, którą musimy sobie właśnie tego tutaj ziutka ciachnąć i o kurde, jak ona szybko strzela. Dobra, to o tym nawet nie wiedziałem, ale ten ziomek ma jakiegoś aimbota, kurde, co jest grane? Dobra, podchodzę tutaj do niego na blisko, normalnie i o kurde, ej, no to nie jest za ciekawie tutaj w tym momencie się nie dzieje za ciekawie, dobra, na szczęście się udało. No i co, zobaczymy, jak to się będzie na sam koniec właśnie tutaj prezentowało, czy rzeczywiście coś dostanę, czy może jednak nie. Dobra, możemy sobie postawić właśnie tutaj kołnika i zobaczyć, kurczę, czy... No ten jest generalnie chyba troszeczkę słabszy mi się wydaje, ale to może mi się tylko i wyłącznie wydawać. Dobra, z przycelowaniem to bije definitywnie więcej damage'a. No i mamy kolejnego właśnie bossa, z którego dostaliśmy Tommy Guna. Okej, to jest bardziej taka mapa fabularna, no ale dobra, no niech będzie. Totalnie popsuta. Co tutaj się w ogóle wyprawia na tej mapie? Ja totalnie nie czaję tego. A no dobra, no niech będzie, niech będzie, no po prostu musimy ją przejść, żeby dostać nagrodę, także zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie. Mamy kolejnego właśnie ziomala, mamy stage trzeci, także spoko, eliminujemy go, otwieramy sobie sejfik, pijemy kolejnego właśnie siorbika. No i co? Przydałoby się przeładować w międzyczasie tutaj te brońki. Mam strikować pułapki, które nie istnieją. Spoko sprawa. Okej, mam ten ziomek jest już definitywnie bardzo, bardzo mocny. Kurde, ja się muszę cofnąć przez to, że on mnie zaraz wyeliminuje.
No nie za ciekawie się tutaj w tym momencie dzieje, ale tak czy siak damy radę, nie? I on kurde już stamtąd strzela. Możemy sobie zrobić tak w sumie, co nie? Tak i w tym momencie będziemy go sobie tutaj, oho, tak przez ten murek ogrywali. To nie jest taka głupia taktyka, tylko że no jest on na pewno silniejszy i kurde jest on bardzo silny, jest on bardzo silny, tak, jesteś silny, mordeczko. Okej, tego mi już nie musisz udowadniać. I te wszystkie bronie, które mam w tym momencie mi się właśnie przydają, przez to, żeby go sobie tutaj ciachnąć szybciutko, proszę. Mam coś w ogóle przeładowane? Tu mam jeszcze, kurde, końcówkę ammo. Dobra, no szybko tu sobie przeładuję i szybko go dobijemy. Dobra, udało się. Aha, to mi się automatycznie... Nie, nie reloaduje mi się automatycznie, nieważne, dobra. Otwieramy kolejne wrota, kolejne przejście. Nie wiem, ile jeszcze tutaj będzie tych etapów, ale bardzo mi się to nie podoba, że jest ich aż właśnie tyle. Więc finalnie, moi drodzy, z tej mapy, jak się okazuje, też się nic nie dostaje. Nawet jak pokonacie wszystkich tych bossów, to niby jest to jakaś tam fajna rozrywka, ale no nie ma za to oczywiście fałdolców. Natomiast, moi drodzy, jest parę sposobów, jak wy możecie te fałdolce za darmo pozyskać. Chociażby w karnecie mamy na przykład coś takiego jak właśnie szare pola. No i te szare pola, które właśnie się znajdują w tym karnecie, możecie generalnie pozyskiwać na przykład za darmo. No tylko że ja już posiadam karnet, więc tego za bardzo nie widzę, ale łącznie z szarych pól możecie zdobyć te nagrody, które tutaj widzicie. Jest tutaj aż 300 fałdolców totalnie za darmo, także myślę, że akurat to jest mega spoko nagroda. No i przy okazji właśnie spod tego materiału możecie również wygrać coś z Fortnite'owego sklepu. To też myślę, że akurat całkiem spoko. No i jedyne co musicie zrobić, to zasubować kanał z dzwonkiem, zostawić pod tym filmem łapeczkę do góry i gdzieś w komentarzu napisać wasz nick z Fortnite'a, a wtedy możliwe, że otrzymacie ode mnie jakiś właśnie podarunek. Tylko że obecnie jak ten film również wlatuje, to generalnie jestem na tak zwanym wyjeździe i po prostu no jak najbardziej jak wrócę, to wtedy po prostu jak będziecie mogli to otrzymać. Także no, tak to się mniej więcej prezentuje. No i co? To tyle. Nie zapomnijcie też o kodziku hexokod i trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!